Dzień dobry, witajcie z tej strony Brooule, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Tekken 7. Witam w kolejnym mordobiciu i słuchajcie, powracamy do Kazui, którym nie szło mi zbyt dobrze w ostatnim czasie. O, naszym przeciwnikiem będzie również Kazuya. Ja boy, bowiem tak się nazywa nasz przeciwnik. Zobaczymy, jak nam pójdzie. No słuchajcie, w ostatnim czasie Kazują grałem tragicznie, nawet udało mi się spaść, jak widzicie, rangę niżej. Także bardzo, bardzo słabo. Nie będę grał w tym odcinku tylko Kazują. Wydaje mi się, że odcinek może być troszeczkę nawet dłuższy, bo będę chciał sobie troszeczkę pograć w tego Tekkena, trochę dłużej. Jezu, jak koleś sobie go ubrał. Boże, aż mi oczy bolą! Dobra, zobaczymy, jak nam pójdzie. O, nice. Ładnie wyczuł. Ładnie, ładnie. Nice. A! Nice. Ciekawe, czy uda się go jeszcze rozwalić. O! Pięknie. Elegancko. Chociaż było blisko, sami widzieliście. Tylko gra dosyć defensywnie z tego, co widzę. Dobra, elegancko. To wyszło naprawdę zajebiście. Koleś trochę był skołowany, nie wiedział, co zrobić. Ach, pięknie. Nie wydaje mi się, czy chcę grać przeciwko tej samej postaci, także chyba zmienię przeciwnika, niezależnie od tego, czy wygram, czy przegram. Nie, prawie go miałem. Gdybym Rage Arta skorzystał albo z Rage Drive'a, byłoby po nim prawdopodobnie. Ah. Za dużo tymi elektrykami spamuję.
No i elegancko, dobra, 1010 punktów. No dobra, udało się naprawdę, początek był niezły, ale naprawdę wolałbym znaleźć innego przeciwnika, bo nie chcę grać przeciwko tej samej postaci. Także zmieniamy. Chociaż trochę długo szukałem tego przeciwnika, mam nadzieję, że zobaczymy, jak mi elektryki wchodzą. No witajcie po krótkim cięciu, właśnie znalazłem przeciwnika, zobaczymy któż to taki, miejmy nadzieję, że tylko nie będzie to ta sama osoba, z którą walczyłem. Chyba że weźmie inną postać, to byłoby miło. Tak, nie, dobra, jednak nie. Jest to Feng. Jest to Feng. Taka sama ranga co ja, także za wygraną powinienem chyba dostać 1900 punktów, wydaje mi się. Albo 1500. O, koleś gra o to, żeby się utrzymać w randze, takie, że miejmy nadzieję, że on nie wyjdzie, nie będzie totalną pizdą, za przeproszeniem. I nie wyjdzie podczas gdy będzie dostawał po dupie. Ale zobaczymy, bo być może to ja dostanę. Dobra, lecimy! Dobra. Początek niezły. Fajnie. Koleś jest szybszy ode mnie. Nice. Nie, <laughs> kurde. Ale to zwarzywiłem. Prawie go miałem. Aj. No nie wierzę. <laughs> Mamy go. I ta muzyka. Coś pięknego. No nie, jak to nie weszło?
Dobra. 1900 punktów, tak jest. Za wygraną. Także być może nawet uda się wbić kolejną rangę. Tą rangę, w której już byłem, co prawda. Będzie chciał rewanż, będzie chciał rewanż. Oczywiście teraz za wygraną dostanę mniej punktów. Z tego względu, że koleś spadł rangę niżej, także powinienem dostać chyba 1500. Tak mi się wydaje. Nie, to jest Savior, czyli ta ranga, z którą walczyliśmy z Kazują i dostałem chyba 1100, nie? Także 1100 powinienem dostać. No zawsze coś. Dobra, zobaczymy. Gram, dlatego że mapa jest epicka, epicka jest muzyka. Nice. Kurde, to samo co chwilę, ja pierdzielę. Po mnie. Tak jest, ładnie to rozegrał. W fajnym momencie Rage Drive'a użył. Oj. Nie wiem, jak ja się przed tym nie obroniłem. Dobra.
KO. Round 3. Fight.
Nice. O! No nie, jak to nie wyszło? Chociaż czekajcie. Ech. Dobra, mamy go. <laughs>
Round 4. Fight.
No nie. To jest najgorsze, że jak pierwszym tym ciosem trafi, to już ma gwarant, nie, na drugiego. O kurwa, tego się nie spodziewałem.
Final round.
Dobra.
Fight.
Pięknie, 1100 punktów, elegancko. Także być może jeszcze dwie wygrane i uda się wbić kolejną rangę, byłoby naprawdę świetnie. Spróbujmy jeszcze raz. Będzie chciał walczyć? Tak, będzie chciał.
Get ready for the next battle.
Chcę z nim walczyć, dlatego że koleś nie wychodzi przy tym, podczas tego, kiedy przegrywa, jak to robią inni, zwłaszcza kiedy grają o utrzymanie się w randze. To jest naprawdę mega lamerskie. I nie wiem, jak to działa teraz, nie? Czy nadal to jest takie zbugowane, czy coś w związku z tym zrobili, chociaż wątpię.
Round 1. Fight.
Dobra, pięknie.
Round 2. Fight.
Oj.
KO. Round 3.
Słabo.
Fight.
No wiedziałem, że tą kosę zrobi, czemu się przy tym nie uchroniłem, ale dobra, zwarzywił. Oj, znowu. Po mnie. Ej! No kurde.
Round 4. Fight.
Nie! Nie! <laughs> Prawie, kurde! O kurde! Ale mnie teraz rozpracował. No kurde, fuksem. Dobra, próbuję jeszcze raz. Ostatnia walka, niezależnie od tego, czy wygram, czy przegram. O ile będzie chciał walczyć, ale widzę, że wątpię. Dobra, o dobra, będzie chciał walczyć. Także ostatnia walka Kazuyą i pójdziemy sobie na Kinga. Zagramy sobie z dwie walki, słuchajcie, tam mam najwyższą rangę. Zobaczymy, jak nam wtedy pójdzie.
Ale przynajmniej nie robię takiego wstydu teraz, grając z tym Kazują, bo naprawdę ostatnim razem to była tragedia totalna. Teraz wszystko wchodzi, elektryki wchodzą, także naprawdę nie jest źle. A wtedy jak próbowałem robić elektryka, to mi kurwa w postać skakała, nie? Co było strasznie lamerskie i się tylko denerwowałem z tego powodu.
Fight.
Ładnie. Dobra, mamy go.
Round.
Tylko to jakieś lagi są, wiecie, teraz zauważyłem. No nie wierzę, że mnie tego złapał. Oj, oj, oj.
Round 3. Fight.
No nie, no znowu widziałem, że tą kosę zrobi. Halo, gro. No, co zrobisz? Nie. Mamy go.
KO. Round 4. Fight.
1100 punktów, dziękuję bardzo. Dobra, kończymy grając z Kazują. Słuchajcie, lecimy na Kinga. Żeby nie stracić tej dobrej passy już. Także widzimy się za chwilkę, kiedy znajdziemy już jakiegoś przeciwnika. Zagramy sobie dwie gierki jeszcze i kończymy. Także do zobaczyska.
Welcome to the King of Iron Fist Tournament 7. King.
Dobra, witajcie z powrotem. Właśnie znalazłem przeciwnika. Szczerze mówiąc, nie musiałem jakoś specjalnie długo czekać. Zobaczymy, któż to będzie. Uwaga, uwaga, uwaga. I jest to Eliza. Ja pierdyle! Jak ja nienawidzę tej postaci, to jest... O Jezu, wiem, że to często słyszycie z moich ust, ale naprawdę to jest mega irytująca postać. Koleś ma jedną rangę wyższą od mojej. Może być ciekawie. No zobaczymy, no.
Ważne, że dobrze szło Kazują, nie? Także teraz jeżeli będę lamił, to przynajmniej coś z tego odcinka będzie.
Round 1.
<laughs> Dobra, zaczynamy. Trzy kreski jeszcze. Początek idzie. No, oczywiście zjebałem. Dobra, mamy go. Albo ją.
Round 2. Fight.
No. Dobra, kolejna runda wygrana.
Round 3.
No idzie nieźle, słuchajcie.
Fight.
No nie to! No kurwa, nawet się ruszyć nie mogłem. Jezus Maria.
Round 4. Fight.
No i pięknie, wygraliśmy, 1200 punktów. Tak jest! Także spróbujemy jeszcze jedną walkę i ostatnią, słuchajcie, na ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podoba, bo naprawdę <laughs> idzie mi nieźle. Będzie chciała rewanż? Będzie chciała rewanż.
Ready for the next
Sorry, że tak się już nie odzywam w tych odcinkach, ale po prostu wolę się skupić już, grając, na takich rangach zwłaszcza. Także nie słyszycie niczego właściwie ciekawego, co byłoby warte uwagi. Za co przepraszam.
Round 1. Fight.
Znowu to samo zrobiła, co poprzednio. Nice. No nie. O Jezus Maria.
Round 2. Fight.
Nie to! Dobra, przynajmniej ją pokonałem. Jakimś fartem. Ja wiem, co teraz ona zrobi. No, tego się nie spodziewałem akurat, ale... Spróbuję ją złapać, nie wiem, czy to mi wyjdzie. Oj, nie to chciałem zrobić. Co? Oj! Oj, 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 prawie ją miałem. Gdyby ten Rage Art wszedł, to prawdopodobnie bym ją zabił. No ale nie weszło. No kurde! Nie wejdzie jej to, mam nadzieję. No jeszcze mnie trafiła tym gównem, ja pierdzielę, serio? O rany. Dobra, pokonaliśmy ją.
Final round.
Jeszcze jedna runda. Mam nadzieję, że wyjdzie. I powinna być nasza, mam nadzieję, że się nie wyrwie z tego. Tak jest. Tak jest. Tak jest. No i pięknie. Oj. Nie mówcie, że jeszcze to przegram. Oj. No i elegancko, mamy ją. Słuchajcie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, subskrybujcie, komentujcie. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Zagrajmy w Tekken 7 i nie tylko. Ja się z wami żegnam, do zobaczyska. Trzymajcie się, kochani. Cześć!